Mordeczki. Wędkarstwo właśnie wykorzystuję blachę, którą kupiłem. A to na grupie pokazywałem. Jesteśmy nad kanałem na Elbląskim, na Starym Mieście. Tak jak to widać, zaraz wam pokażę. Trochę jest zarośnięte, ale będzie grubo dzisiaj, nie? Na pewno. Stawiam się na okonia, na sandacza. Nie wiem, czy na szczupaka, czy na okonia jakiegoś fajnego. Jak nic nie będzie brało na blachę, to zmienię na gumę. Mordeczki, nie? No widzimy się za niedługo. No na razie ryby, ryby, ryby. Uciekamy teraz z tego kanału. Bijemy na starówkę. I na starówce, tam gdzie kiedyś okonie łapałem, chcemy testować właśnie, czy jest jakiś tam okoń. Na dużą gumę. Taką gumkę. Z dużym hakiem. Może coś wejdzie, może nie. Bo tutaj nad kanałem, co jestem teraz, sorry, co jestem, to w kolo wyciągnął szczupaka metrowego. Ale nie pozwoli mi tego nagrać. Ładny szczupaczek. Taki typowy. Tu właśnie pod kolejowym złapał. Zaraz wam pokażę, jak ustanę. Jakieś, nie wiem, przyszedł na jakieś pół godziny. Po tej godzinie uderzyło mu coś. Myślał, że to sandacz, ale uderzył szczupak metrowy. Nie nagrałem tego, bo szybko spakował do plecaka rybę. Eee, co tam jeszcze było? No i wędka mu się ugina do stopnia takiego, że prawie się łamała. I on się <laughs> głupio śmiał z tego. Ale tak jak mówiłem, to pod kolejowym złapał typowo. Pod kolejowym złapał szczupaka metrowego. Typowa guma na okonia. Yy, męczył się troszkę, pomęczył się, ale złapał. Gratulacje dla niego, tak? Nic więcej nie chcemy od niego. Ważne, że złapał. No i jeszcze wam pokażę, jest taka tutaj miejscówka. No sobie w nią zaraz uderzę. Dwie miejscówki. Yy, jestem ciekawy, czy coś tu uderzy. Yy, pokażę wam, jak ten kanał wygląda po prostu. Są jakieś domy. Tak jak widać. Yy, tam jakiś ptak ucieka do wody.
Popatrzcie, to jest właśnie... Brudasy chodzą. Walają różne rzeczy. Ale ja tego nie będę zbierał, bo od tego jest P Z W. Jak oni sobie zbierają te po takich brudasach, ja zbieram worki, zjem jakąś kanapkę czy coś, worek biorę do plecaka. Nawet jak znajdę żyłkę w wodzie jeszcze na krzakach, zabieram. I tak to jest. Jesteśmy na miejscówce. Tutaj widać, że ktoś na robaki łowił. Tam jest kanał, ten właśnie cały. Tutaj jest właśnie ten most kolejowy, tam facet chyba wali. Ale nie wiem, czy będzie widać żyłkę, tam świeci jakaś żyłka. Więc zacznę tutaj, zobaczę, może kamerę włączę GoPro. Mam właśnie na statywie. Statyw sobie kupiłem i próbujemy. Jak się nie uda, uderzamy na starówkę pod most.
A woman I know took from my best friend. Some joker got lucky, stole her back again. You better come on in my kitchen. It's gonna be raining. Yeah. When time's coming, it's gonna be slow. You make the way that's coming home. Yeah, yeah. It's gonna be raining. Yeah. The woman I know took from my best friend. Some joker got lucky, stole her back again. When time's coming, it's gonna be slow.
You make the way. That's coming home. Yeah. Yeah. A woman I know took from my best friend. Some joker got lucky, stole her back again. You better come on in my kitchen. It's gonna be raining. Yeah. When time's coming, it's gonna be slow. You make the way. That's coming home. Yeah. Yeah. It's gonna be raining. Yeah. The woman I know took from my best friend. Some joker got lucky, stole her back again. When time's coming, it's gonna be slow. You make the way. That's coming home. Yeah.
Yeah. A woman I know took from my best friend.
Siemanko. Wróciłem właśnie z ryb, był tam sandacz, ale zerwał się, nie nagrywałem go. Yy, dzisiaj była trochę lipa, ale w sobotę może pojadę na feedera. Widzimy się może w sobotę, coś nakręcimy fajnego. Tak jak ten. Tak jak mówię. Bo w piątek robię zakupy, już niektóre zanęty kupiłem, już mam w domu. I chcę jeszcze kupić parę zanęt i koszyków. I na razie, bo uciekam, żeby trochę pospać, bo wstałem o szóstej rano. Miłego, miłych ryb. Życzę wam i dużych, zajebistych ryb, nie?